Tematem konferencji jest ciągle pogarszająca się sytuacja materialna i bytowa emerytów i rencistów, szczególnie tych, których świadczenia są poniżej tysiąc sześćset złotych. A jest ich w kraju wiele, prawdopodobnie około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu procent. Witam więc serdecznie wszystkie media uczestniczące w tej konferencji, a szczególnie tutaj obecne, które chciały wziąć udział w tej konferencji, za co już teraz najserdeczniej dziękuję i proszę równocześnie o jak najrzetelniejsze przekazanie społeczeństwu informacji na ten temat. Witam także przedstawicieli emerytów i rencistów oraz osoby zainteresowane. A teraz proszę kolegę Stanisława Alota, eksperta Krajowego Sekretariatu Emerytów i Rencistów, o przedstawienie naszego stanowiska w tej sprawie. Bardzo proszę.
Witam Państwa. Ta konferencja jest poświęcona w skrócie pogarszającej się sytuacji emerytów i rencistów, ponieważ chcemy mówić o tym, że mimo waloryzacji emeryci w tym roku stracą. Dlaczego? Właśnie o tym chcemy powiedzieć, dlaczego i w jaki sposób. Po pierwsze, kogo dotyczy waloryzacja w roku dwa tysiące trzynastym? Dotyczy blisko dziesięciu milionów świadczeniobiorców, czyli emerytów, rencistów, ludzi pobierających zasiłki przedemerytalne, zasiłki socjalne, renty rolnicze, tych, którzy pobierają renty wypadkowe, rodzinne oraz wszystkich tych, którzy z tych zasiłków żyją. A żyje z nich piętnaście milionów Polaków. Jeśli odliczyć od tego niewielką liczbę wnuków, którzy też muszą żyć, bo jeśli dzieci są bezrobotne, to są na utrzymaniu dziadków, to okaże się, że to jest blisko połowa uprawnionych do głosowania. Potężna siła, o której teraz chcemy mówić. Po drugie, co znaczy waloryzacja? Waloryzacja w sensie słownikowym to jest przywrócenie realnej wartości świadczeń zmniejszonych w minionych dwunastu miesiącach na skutek inflacji. Oznacza to, że powinniśmy w ramach waloryzacji jako emeryci, renciści otrzymać tyle pieniędzy, żeby siła nabywcza, czyli żeby wartość tych samych tych pieniędzy była przywrócona, mimo oczywiście wzrostu cen.
Czy wobec tego waloryzacja, która będzie od pierwszego marca wskaźnikiem sto cztery procent, to oznacza, że zostaną te wyrwy, te dziury wi-, wywołane wzrostem cen zasypane i będziemy mieli taką samą wartość, taką samą siłę nabywczą? Nie. A teraz dlaczego? Po pierwsze, koszty utrzymania mieszkania, czynsz, podatek, ogrzewanie, energia elektryczna, woda, wywóz śmieci, gaz do celów bytowych w ostatnich dwunastu miesiącach czyżby naprawdę wzrosły tylko o cztery procent? Przy pięćdziesięciometrowym mieszkaniu te koszty utrzymania w mieście są rzędu pięciuset kilkudziesięciu złotych. Łatwo można wyliczyć podatki lokalne i te wszystkie rzeczy, o których mówiłem, że wzrost tutaj tylko o dziesięć procent to jest pięćdziesiąt złotych. Jeśli ktoś ma dom, który zbudował przez całe swoje aktywne życie, to na jego utrzymanie potrzebuje więcej pieniędzy. A przecież w, w ostatnich dwunastu miesiącach te koszty wzrosły więcej niż dziesięć procent. A więc już w tej chwili dziesięć to nie cztery. I druga sprawa. Koszty żywności i leków w ostatnich dwunastu miesiącach wzrosło ponad dwadzieścia procent. I znowu cztery procent nie zastąpi tych dwudziestu. Można na nich zaoszczędzić, można zjeść mniej, można zamiast masła kupować margarynę, można nie wykupywać leków, a muszę powiedzieć, że bardzo trudno mi w tej chwili znaleźć emeryta i rencistę, który wykupuje wszystkie leki. Pewnie tacy są, ale ja na razie spotykam się z tymi mniej zasobnymi i tacy, tacy nie są. Dlaczego tak jest? Otóż dlatego, że system waloryzacji przywrócony w roku dwa tysiące siódmym, który zastąpił system Hausnera, jest i tak lepszy od współczynnika wzrostu cen konsumpcyjnych. Bo ten współczynnik to jest nie dla nas. On jest dla pożyczek, dla bonów skarbowych, ale nie do określenia naszych, naszego życia i naszej, naszych wartości zasobów. Dlaczego? sto czterdzieści pięć tysięcy cen, my się z nimi nigdy nie spotkamy. Druga sprawa. Pominięty został zupełnie w tych obliczeniu waloryzacji wzrost cen administracyjnych, a każdy z nas za te ceny płaci każdego miesiąca. Ceny administracyjne to są czynsze, ogrzewanie mieszkania, ciepła woda, zimna woda, wywożenie śmieci, bilety komunikacji, ceny gazu, energii elektrycznej, paliw silnikowych, lokalne podatki. Tych cen w ustawie o naszej waloryzacji wcale nie ma, a płacić trzeba. One nie maleją, tylko rosną. Pomijam już nawet te Samorządy, które każą płacić podatek od deszczu, no bo tam też mieszkają emeryci i renciści, a płacić muszą. A to jest coś nowego i dodatkowego. Pomijam, że od, od już drugi rok z rzędu płacimy wyższy podatek V A T, a emeryci i renciści nie oszczędzają, tylko płacą ten podatek V A T. Po trzecie, ceny leków i usług medycznych gwałtownie wzrosły. Zwłaszcza kiedy od, przed czternastu miesiącami rząd postanowił zaoszczędzić na refundacji leków miliard osiemset milionów rocznie. Cel rząd osiągnął. N F Z na leki refundowane wydaje rzeczywiście mniej. Tylko że dostawcy leków odbili to sobie w dwójnasób na cenach leków. Refundowanych może mniej, ale nierefundowanych, tych potrzebnych na przykład przy grypie, znacznie bardziej. Ile wzrosły te leki, to mniej więcej można powiedzieć, można o tym powiedzieć, na razie mówię o pewnych sposobach, które powie-, pokazują nam, że my tracimy, ale nie są te ceny waloryzowane. Po czwarte, mimo że składki na Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, z których wypłacane są emerytury i renty, pochodzą z wynagrodzeń, od których pobrano podatek od wynagrodzeń, podatek P I T, świadczenia jeszcze raz są obro-, obłożone podatkiem. I to również te świadczenia, kiedy ktoś dostaje osiemset złotych, tysiąc złotych, tysiąc dwieście. I tak najpierw zabierze mu się podatek, a dopiero resztę mu się wyśle. W tym, w ten sposób ci ludzie nie mają z czego żyć, ale są płatnikami podatku. Można to zmienić. Można na przykład podnieść kilkakrotnie kwotę wolną od podatku, albo można po prostu te na początek te, naj, te najmniejsze świadczenia po prostu uwolnić od podatku, bo to nie jest żaden dochód, jak ktoś ma sześćset złotych. No i dostanie do ręki czterysta sześćdziesiąt. No rzeczywiście szaleństwo. Jakby dostał te sto czterdzieści złotych więcej, dla niego to byłoby rzeczywiście duży zastrzyk pieniędzy. Dla państwa strata? Sądzę, że nie, bo i tak część z tego państwo ściągnie z V A T-u. Piąta sprawa. Koszyk towarów i usług, który liczy G U S, ani minimum egzystencji, który liczy Instytut Spraw Społecznych, jeszcze nie oddają dokładnie tego wszystkiego, co się dzieje w gospodarstwach emerytów i rencistów, ale to minimum egzystencji chociaż pokazuje, że minimum, czyli żeby przetrwać, w tej chwili jest obliczone na poziomie około tysiąca złotych netto na osobę, a na dwuosobowe gospodarstwo emeryckie na poziomie około tysiąca sześciuset pięćdziesięciu złotych w tej chwili, żeby przetrwać. To nie znaczy, że wystarczy na leki albo że wystarczy na wszystkie opłaty mieszkaniowe, bo to jest współczynnik minimum egzystencji. My to, bo ten, ten lepiej oddaje ten współczynnik niż każdy, niż koszt utrzymania w wysokości świadczenia najniższego na poziomie pięćset dwadzieścia trzy czy sześćset osiemdziesiąt osiem złotych netto.
Minimum egzystencji oznacza marną wegetację, ale lepiej nie choruj za ten minimalny. Rzecz w tym, że w Polsce ten minimum, to minimum jest tylko pokazywane, ale nie ma przełożenia na świadczenia. Dlaczego ubiegłoroczna waloryzacja pogarsza waloryzację w roku dwa tysiące trzynastym? Tamta waloryzacja kwotowa przesunęła pieniądze od tych, którzy mieli trochę więcej, do tych, którzy mieli mniej. Mogę to podać na przykładzie. Na razie powiem tylko tyle, że ci, którzy mieli powyżej tysiąca czterystu osiemdziesięciu złotych w tamtym roku i więcej brutto, ich pieniądze poszły na to, żeby ci ludzie, którzy mieli mniej, dostali trochę większy, większą waloryzację, żeby ta kwota pięćdziesięciu złotych, pięćdziesięciu trzech złotych do nich trafiła, albo nawet trzydzieści sześć złotych. W tym momencie wszyscy ci, którzy w tym roku mają dostać waloryzację, dostają waloryzację jedni od zmniejszonych, drudzy od zwiększonych, y, tych ich wyznaczonych świadczeń. Jakim prawem parlament zmienia wysokości świadczeń, które pochodziły z obliczeń trzydziestu, czterdziestu, czterdziestu pięciu lat życia? Nawet parlament nie ma takiego prawa, ale tak się nie stało. Złości nas traktowanie emerytów i rencistów jako źródło oszczędności budżetowych i nazywanie nas zbędnym transferem socjalnym. W roku dwa tysiące trzynastym rząd, waloryzując procentowo, zaniżył podstawę tej kwoty i oszczędził na waloryzacji co najmniej miliard złotych. Czyli mimo że była kwota, to co najmniej miliard złotych nie wypłacił. Tyle rząd zaoszczędził. Na kim? Na emerytach, na rencistach, na tych, co zasiłki biorą, co biorą z KRUS-u. Naprawdę, to nie jest równe traktowanie. W to, waloryzując procentowo w tym roku, w, w, w tym roku dwa tysiące trzynastym, dzięki zaniżonej podstawie z roku ubiegłego, a w roku ubiegłym na waloryzacji kwotowej i świadomym pominięciu dwudziestu procent realnego, realnych płac zaoszczędził blisko dwa miliardy. W ciągu dwóch lat trzy miliardy na wypłaty niezgodne z obowiązującą ustawą. Ale jeszcze dochodzą te pieniądze, które zabrał obywatelom z leków. N F Z wydał mniej na leki refundowane, ale wszyscy chorzy, a w tym przede wszystkim emeryci i renciści, zapłacili drugie tyle. I druga sprawa. Trybunał Konstytucyjny nie zauważył ani łamania ustawy, ani ustaleń Trójstronnej Komisji do Spraw Społeczno-Gospodarczych o tym dwudziestoprocentowym wzrostu cen realnych, które miały zwiększyć współczynnik waloryzacji w ubiegłym roku. Nie zauważył nawet działania prawa wstecz, że ktoś miał wyliczoną emeryturę dziesięć lat temu, wysokość, a w roku dwunastym mu ją zmieniono. Jednemu obniżono, drugiemu podwyższono, bo tak ustawa chce. Tak nie wolno robić. Trybunał tego nie zauważył.
Trybunał nie zauważył również, że rząd i parlament w roku ubiegłym świadomie pominął Główny Urząd Statystyczny, bo tylko Główny Urząd Statystyczny w świetle polskiego prawa może te wyznaczniki inflacyjne, wzrostu płac realnych podawać i podaje. W lutym. A kiedy parlament ustawił, w tamtym roku uchwalił ustawę? W styczniu. Trybunał Konstytucyjny tego nie zauważył. I rzecz najbardziej chyba taka jasna i, i, i oczywista. W naszym kraju rządzą bogaci. Wytłumaczę. Bogaci Polacy, naprawdę bogaci, wcale ich nie ma tak mało, po zarobieniu w dwa tysiące trzynastym roku stu jedenastu tysięcy trzystu osiemdziesięciu złotych przestaną płacić składki na ubezpieczenia społeczne. Stop. To utrata dla tego funduszu prawie sześciu miliardów złotych. Co to jest za kwota? No to ta kwota, która wystarczy na budowę trzech stadionów narodowych albo z naddatkiem na całą waloryzację w roku dwa tysiące trzynastym. Zniesienie tylko tego jednego ograniczenia na bogatych. Ograniczenia, które powodują, że pieniądze przekładają sobie do kieszeni. Druga sprawa. Zwolnienie bogatszych obywateli z płacenia trzeciej, wyższej stawki P I T to utrata jeszcze większej kwoty rocznie. Te dwie pozycje to około dwudziestu miliardów straconych dochodów budżetowych rocznie w państwie polskim. Trzecia. Składki na ubezpieczenia rentowe nie wystarczają na wypłatę rent. Już jeszcze w tej chwili pięć procent na wypłatę, może nawet troszkę mniej, ale na pewno na pięć procent, państwo pożycza z zewnątrz w naszym imieniu, ale na nasz rachunek. Bo co to jest urzędnicy państwowi? Pożyczają w naszym imieniu. Te trzy pozycje razem to na pewno powyżej czterdziestu pięciu miliardów łącznego zadłużenia. Tyle mniej więcej wynosi oficjalny deficyt budżetu państwa. Tyle zostaje bogatszym ludziom w kieszeniach. Jak sobie ktoś z nich kupi basen o kilka miesięcy później, albo szybny samochód, albo nowy, to naprawdę od tego nie będzie miał gorzej. Osoby prowadzące działalność gospodarczą płacą niższą, niższe składki na ubezpieczenia społeczne niż zatrudniani przez nich pracownicy. Można w ten sposób płacić. I to nie tylko na początku działalności, bo rozumiemy, że na początku te składki powinny być niższe, żeby rozpocząć działalność. Ale te składki obowiązują przez cały czas prowadzenia działalności gospodarczej. I jeszcze ostatnia sprawa. Ponad dwa miliony trzysta tysięcy Polaków wyjechało na stałe z kraju, bo w Polsce brakuje pracy. Ich pracę, podatki, składki na ubezpieczenia społeczne zwiększają cudzy P K B, ale nie nasz.
I ostatnio, ile straciły te świadczenia w roku, w tych kilku latach? Wystarczy porównać wysokość świadczenia przyznanego w wysokości stu procent kwoty bazowej w roku dwutysięcznym, na początku tego wieku, tysiąc pięćset czterdzieści złotych, i porównać wysokość tego świadczenia po waloryzacjach do stu procent kwoty bazowej, od której, do której dzisiaj się porównuje wszystkie nowo przyznane świadczenia, w roku dwa tysiące trzynastym. To jest trzy tysiące osiemdziesiąt złotych. Jeśli ktoś miał te sto procent w roku dwutysięcznym, to nawet po walo-, po waloryzacjach wszystkich razem ma dzisiaj prawie około dziewięćset złotych mniej niż ma kwota bazowa. Jaki z tego wniosek? Że system waloryzacji jest po prostu zły i powinien być zastąpiony inny, na przykład w odniesieniu do kwoty bazowej. To jest tekst, który chciałem Państwu przekazać i ten tekst oczywiście Paniom i Panom przekażemy. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania do nas, bardzo proszę.
Do kogo trafi ten tekst oprócz mediów?
Trafił do instytucji kierujących, czyli trafił również do rządu, do ministra spraw socjalnych, do premiera i prezydenta. Zwykle te materiały są tam przesyłane. Przesyłane są również do klubów parlamentarnych po to, by zdawali sobie sprawę, że te dalsze oszczędzanie na piętnastu milionach Polaków jest nie tylko złe, nieuczciwe i nie możemy być dalej traktowani jak osobnicy drugiej czy może trzeciej kategorii. Rząd wybierany przez nas powinien pełnić funkcję moderatora między kapitałem, osobami produkującymi albo przedsiębiorcami, a tymi, którzy pracują, albo tymi, którzy są emerytami. Tak się nie dzieje, bo ustawodawstwo, tak jak napisaliśmy, sprzyja bogatym. A nasze świadczenia co roku mają niższą wartość, siłę nabywczą. Tu przykład taki prosty, o którym nie piszemy, ale mówimy, to choćby ten zasiłek pogrzebowy, który dotyczy wszystkich, którzy niestety się z tym zetknęli. Trzy lata temu go obniżono, ale nie to było najgorsze, że z sześciu tysięcy dwustu obniżono do czterech tysięcy. Najgorsze było to, że ten zasiłek dzisiaj jest wart około trzy tysiące dwieście złotych. Dlaczego? Bo poprzednio zasiłek był oparty na płacy średniej. Średnia płaca w Polsce w tej chwili jest na poziomie około trzy tysiące sześćset złotych i gdyby ten zasiłek dalej był oparty na tym, no to dzisiaj miałby wartość porównywalną z czymś. A jeśli jest tylko kwota, to tę kwotę co roku zjada inflacja. I to jest kolejny przykład oszczędzania na wszystkich, którzy zetkną się z obowiązkiem pogrzebania swoich bliskich. Że zasiłek, który kiedyś pomagał, on się nie, może jest za mały dla ludzi, którzy chcą mieć jakiś bardzo wystawny pogrzeb, ale dla wszystkich pozostałych to on jest taki, który przydałby się, a jego wartość co roku maleje.
Proszę bardzo, czy jeszcze są jakieś pytania?
Jakich działań Państwo spodziewają się po tym wysłaniu tego tekstu do rządu, do parlamentarzystów? Uważają Państwo, że, że, że jakieś będą działania?
I spodziewamy się.
Bo wybierani są w imieniu wszystkich, prawda, parlamentarzystów.
Spodziewamy się. Oczywiście mamy również to, że chcemy dotrzeć z tym tekstem również do naszych koleżanek i kolegów, bo jak mówiłem, jest emerytów i rencistów blisko dziesięć milionów, ponieważ naprawdę gdyby zdawali sobie sprawę z tego, jak bardzo na nich są dokonywane oszczędności budżetowe, to może po prostu by przystąpili do kontrakcji, bo tak naprawdę część z nich chciałaby pracować. W Polsce w tej chwili jest kłopotem brak miejsc pracy. Nie ma pracy, to nie ma wynagrodzeń, nie ma wynagrodzeń, nie ma składek. Większość z nas została wyrzucona na emeryturę pod hasłem odejdźcie na emeryturę, zrobicie miejsce dla swoich dzieci. Zwykle większość tych ludzi odeszła, ale po nich miejsca pracy zostały zlikwidowane. To dlatego dwa miliony trzysta tysięcy Polaków pojechało na stałe do pracy za granicą. Tam praca jest. U nas bezrobocie rośnie. To nie jest to oficjalne, które też jest dwa miliony trzysta, tylko mówię o tym, że po prostu pracy nie ma. Z tych dwóch milionów trzysta część próbuje pracować na czarno, ale jeśli z, prawie z szesnastu milionów zatrudnionych jedna trzecia pracuje od czasu do czasu, a jedna trzecia ma umowy śmieciowe, to tych śmieciowych umów bardzo niewiele wpływa do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych i rząd mówi, no widzicie, mamy coraz mniej, no to będziecie mieli mniej. A my też jesteśmy obywatelami. Im szybciej się to upomnimy, udowodnimy również, na czym to polega. Chcemy, żeby dokonał się, dokonała się zmiana systemu podatkowego, bo kwota wolna od podatku, która teraz jest no, trzy tysiące dziewięćdziesiąt jeden złotych, jest śmiesznie niska. Można by na przykład tę kwotę kilkakrotnie zwiększyć. W ten sposób ludzie pracujący, którzy otrzymują te swoje osiemset, dziewięćset, tysiąc złotych na rękę, nie płaciliby od tego podatku. Emeryci też. To jest jedna z prostych dróg. Ona nie, nie rzuci państwa na kolana. Nie będzie to ogromną dziurą w budżecie, bo większość tych pieniędzy i tak jedna czwarta z tych dodatkowych pieniędzy od razu wchłonie V A T. I tak, i tak. A więcej pieniędzy na rynku to więcej pracy. Więcej również towarów i usług, które trzeba będzie wyprodukować. Więc spodziewamy się, że zwrócimy uwagę na to również, że nasze emerytury i renty również tworzą popyt na rynku wewnętrznym. Jeśli troszeczkę wzrosną, to będzie to korzystne dla naszych i producentów, i żywności, i wszystkiego innego. To jest też polityka. Tak naszym zdaniem od tego trzeba by zacząć.
Panowie wskazują również, gdzie szukać tych pieniędzy, prawda?
Tak.
Składki równe dla przedsiębiorcy i dla pracownika.
Tak. Tak.
Jeszcze jeden, dlaczego tutaj nie znalazło się w Państwa piśmie? Tak mi się wydaje, przecież duża grupa prawników nie płaci składek na ZUS.
Tak.
Chodzą, chodzi o e, sędziów i prokuratorów.
Tak. Tak.
Od tych zarobków nie są dokładnie.
Nie są wprowadzane zgodnie z konstytucją.
A tutaj tak.
Ale to już tego typu usterek już nie wykazujemy, bo jest ich za wiele. Na razie mówimy o rzeczy najprostszej.
Ale tutaj też by były pieniądze, prawda? Nawet konkretne.
Oczywiście, że tak. Konkretne pieniądze, ale jeśli mówimy o trzydziestokrotności,
A nikt o tym nie, nie mówi. Może by warto zacząć mówić, żeby zmienić konstytucję.
my te, tematem tego, tej naszej konferencji był system, który trzeba zmienić, system waloryzacji, który zabiera nam każdego roku kwoty, y, wartość realną tego świadczenia i o tym jest konferencja.
A równocześnie opodatkowania jeszcze.
Mówimy o opodatkowaniu, mówimy skąd wziąć te pieniądze. Nie to, że mówimy dajcie nam i to się wszystko skończy. Nie, mówimy o zbilansowaniu po prostu. I o tym, że jeśli jest większy rynek wewnętrzny, to jest dobrze dla tych, którzy pracują. Więc to nie jest coś, co mówimy dajcie nam, bo nam się należy. Nie. Mówimy o miejscach pracy, bo rzeczywiście to od nich zależy kondycja nas wszystkich. Mówimy o bezsensownym likwidowaniu miejsc pracy, które przyspiesza w naszym kraju. I o tym, że jeśli nasze dzieci i nasze wnuki są zmuszane do wyjazdu za granicę, to to jest skandal. Ale y, jeśli o tym nie będziemy mówili, to nie dotrze to do społeczeństwa. To, że takich rzeczy jak zły system podatkowy, jak to, że przedsiębiorcy płacą niższe składki. Tak, ale proszę wziąć pod uwagę, jak potem są zdziwieni, kiedy przychodzi do emerytury.
To robią świadomie.
I potem podnoszą krzyk, że ich emerytura jest na poziomie tysiąc dwieście złotych brutto, chociaż przez całe życie płacili sześćdziesiąt procent składek tego, co pracował zatrudniony przez nich pracownik. Tylko. I są zdziwieni, dlaczego tak mało, ale przez całe życie płacili najniższe możliwe składki. Proszę wejść na stronę ministerstwa czy Zakładu Ubezpieczeń, tam jest powiedziane, od ilu mają płacić pracodawcy składki. Nie jest powiedziane, że jest to wartość minimalna, chociaż to jest tak naprawdę wartość minimalna. To znaczy nie muszą tyle płacić, mogą płacić od większej kwoty. Ale tam jest napisane, że muszą zapłacić co najmniej i ogromna większość płaci tylko tyle.
To co najmniej.
Tylko tyle, co najmniej. My pokazujemy, nie można tak traktować pracowników, że pracownicy muszą płacić od całości wynagrodzeń, a pracodawcy od ilu chcą, ale najlepiej od tych najmniejszych. Moim, naszym zdaniem to jest nieuczciwe. To nie jest równe prawo. Rozumiemy, ktoś rozpoczyna działalność, powinien mieć zniżki.
Zgadza się, ale po trzydziestu latach też? Po dwudziestu? Nie. To jest nieuczciwe. I o tym jest również ta konferencja.
Jeszcze ja. Proszę Państwa, no jest jeszcze dyskusja i rozmowy na temat tej waloryzacji nieszczęsnej, czy to powinna być procentowa, czy kwotowa. My stoimy na stanowisku, że waloryzacja powinna być taka, która by w pełni pokrywała wzrost kosztów utrzymania.
Utrzymania.
I to jest właśnie po prostu nasza rzecz. Niech to będzie, niech ona się nazywa jak chce, ale w każdym razie, żeby w pełni pokrywała wzrost kosztów utrzymania.